Bottle of water. Bottle of water.
Dzień dobry. W kolejnym odcinku memicznych podróży po świecie przeniesiemy się na tak zwane wyspy, a dokładniej do Wielkiej Brytanii, która dzięki kilku czynnikom stała się jednym z bardziej memowanych krajów na świecie, zwłaszcza w naszym polskim internecie. Powinienem się tutaj z wami przywitać słowami How are you, mate? I zaprosić was do przeglądu materiału, który odpowie na pytanie na to, dlaczego Anglia, będąc niegdyś ogromnym imperium, które trzęsło całym światem, to dzisiaj stała się powodem do śmiechu, a sami poddani brytyjskiej monarchii są uważani za naród, z którego robimy sobie bekę. Przekonajmy się o tym. Ale zanim przejdziemy dalej, to szybkie pytanie. Czy widziałeś kiedyś te dziwne reklamy gry online z gościem, który znajduje się w absurdalnych sytuacjach? Powiem Ci, że ten twór to tylko legenda i istnieje naprawdę. Jest to Hero Wars, czyli sponsor tego materiału. Na pewno masz dosyć chwil, kiedy się nudzisz, czy to w pracy, czy to stojąc w korkach, czy w ogóle jak stara ci gada nad uchem w domu, dlatego możesz przejść transformację jak w Transformersach w prawdziwego bohatera, który tylko wygląda jak z chińskiej bajki. Spróbuj zagrać w Hero Wars i stań się legendą, a przynajmniej półprawdą. Atakuj bossów razem ze swoją ekipą i ziomkami z klanu, ale jak wolisz walić się na łeb na PvP, to walcz na arenie, żeby wspinać się w rankingu i być numer 1, żeby zdobyć najlepszy loot z nubków. Gra oferuje 6 świetnych modów do grania, takich jak fabularny single player, walki z tytanami, grupowe ekspedycje, a nawet gry w klimacie obrony wieży. Są tu jeszcze kolejne, ale nie chcę spoilerować. Gra jest na bieżąco aktualizowana, twórcy biorą pod uwagę zdanie community i dodają do gierki to, czego oczekują grający. Dlatego właśnie w Hero Wars gra ponad 100 milionów graczy na całym świecie, ale czemu nie powiększyć tej liczby? W tym momencie twórcy dają na start wszystkim nowym graczom 5 bohaterów z samej topki, a który jest tutaj piąty? Musisz przekonać się o tym sam. Ponadto otrzymasz 600 emeraldów i 30k golda, to jest sporo hajsiku. Poza samą rozgrywką to Hero Wars jest bogaty fabularnie, całe lore jest całkiem spore i serio mamy tu spore uniwersum do odkrycia. A teraz po prostu zrób sobie przerwę, żeby zostać bohaterem. Kliknij w link w opisie lub zeskanuj QR kod i zacznij grać w Hero Warsy już teraz. Wróćmy jednak na Wyspy Brytyjskie. Nie zaskoczy Was chyba, że Anglia od wielu lat była jednym z najpotężniejszych państw na świecie. Podbijali sobie luźno cały świat, co przełożyło się na to, że język angielski stał się najpopularniejszym językiem na świecie, w którym dogadują się ludzie. Rozpowszechnili oni także kulturę brytyjską na cały świat, a fakt, że w dużej mierze to Anglicy założyli kraje takie jak Stany Zjednoczone czy Australia, powoduje tylko, że doskonale wszyscy znamy ich kulturę. No właśnie, kulturę. Oglądając filmy, zwłaszcza amerykańskie, widzimy przystojnych dżentelmenów, piękne lady w sukienkach. Jednak ludzie, którzy mają do czynienia z Anglikami, na ogół jednak nie będą zgadzać się z takim przedstawieniem Brytyjczyków. Dominuje tu jednak pogląd, że Anglikom daleko do stereotypu panującemu w filmach, czego doświadczyć można zarówno w ich kraju, jak i w miejscach, gdzie jest dużo brytyjskich turystów. W Polsce w końcu to Kraków słynie jako mini Erasmus dla Anglików, którzy przyjeżdżają tutaj się nachlać, robić przypał i drzeć mordę. Stereotypowy Anglik pije też punktualnie o 17 herbatkę.
5 o'clock!
Tea time!
Realnie można raczej uznać, że ładuje pintę w pubie, ale jednak żarty dotyczą głównie herbatki. Czemu akurat ten napój i czemu godzina 17?
Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o pieniądze.
Otóż absolutny monopol na herbatę miała kompania wschodnioindyjska, która sprowadzała liście herbaty na wyspy i dzięki rozpowszechnieniu się mody na to, że pijesz herbatę, więc jesteś patriotą, firma ta zarabiała dużo pieniążków. Godzina 17 wzięła się podobno stąd, że dotychczas jadano 3 posiłki i niektórym burczało w brzuchu między obiadem a kolacją, więc niejaka księżna Bedford na początku XVII wieku wprowadziła wśród swoich znajomych modę na spotykanie się na herbatce i ciasteczkach w godzinach popołudniowych i tak stopniowo rozeszło się to wśród angielskiej arystokracji. Świat również lubi śmiać się z charakterystycznego angielskiego akcentu. Nie wiem jak w waszym przypadku, ale dla mnie język angielski to tak naprawdę amerykański, ponieważ po prostu nauczyłem się angielskiego głównie oglądając filmy lub grając w gry, gdzie przeważał język używany w Stanach Zjednoczonych i dlatego taki jest mi łatwiej zrozumieć, a sam brytyjski jest dla mnie mocno nieprzyjemny, ale to tylko moje subiektywne odczucie. No bo szczerze, powiedzcie mi, jak niby to
Tomorrow.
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 Butter.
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 brzmi lepiej od tego.
It's kind of getting common when a fella can't put in a hard day's work, put in 11, 12 hours a day, and then get in your truck and at least drink one or two beers.
Przecież to jest poezja dla uszu. W internecie, głównie amerykańskim, możemy spotkać się z wieloma memami wyśmiewającymi brytyjski akcent jako niezrozumiały bełkot. Sami Anglicy zresztą tak samo śmieją się z Amerykanów, jak również z różnych akcentów używanych w samym brytyjskim. Takim najbardziej stereotypowym kojarzącym się z brytyjską szlachtą jest tak zwany posh English, czyli staranie się, żeby brzmieć jak jakiś lord. Przeciwieństwem posh English jest Cockney English, gdzie pierwotnie w ten sposób nazywano akcent i slang używany przez ludzi w Londynie. Obecnie można powiedzieć, że jest to język różnych angielskich patusów, gdzie najbardziej charakterystyczne jest chyba słynne innit, które odpowiada za isn't it. Oczywiście takim chyba największym symbolem Anglii jest brytyjska rodzina królewska, gdzie obecną koronowaną głową jest Karol III, syn Elżbiety II, której do pobicia rekordu najdłużej panującego monarchy w historii zabrakło 2 lat. Większość z nas, myśląc o Anglii, pomyśli właśnie o tamtejszych monarchach. Dla mnie jednak cała ta ekipa to niezła banda pasożytów i o ile zdaję sobie sprawę, że nie mają oni tam żadnej realnej władzy, to sam fakt, że może istnieć jakaś rodzina będąca poza prawem, jest dla mnie absurdalny. To znaczy wiem, że w ogóle bogaci ludzie i politycy również nie są na równym poziomie jak reszta ludzi ze względu na pieniądze i wpływy, ale przynajmniej w jakiejś teorii jesteśmy równi. Za to rodzina królewska i jej losy, zwłaszcza ta brytyjska, stanowi swego rodzaju telenowelę dla żądnych plotek ludzi, nie tylko samych poddanych. Wystarczy tu powiedzieć o księżnej Dianie, o ostatnich zadymach z księciem Henrykiem, co okazało się, że jest tak naprawdę simpem i babcia za to na niego krzyczała, bo znalazł sobie nie taką dziewczynę jak powinien.
Przyznam, że nigdy specjalnie mnie to nie jarało. Co też ciekawe, to monarcha brytyjski jest głową państwa nie tylko w Wielkiej Brytanii, ale też w 14 innych krajach, gdzie oczywiście jego rola jest też tylko i wyłącznie reprezentacyjna. Samym Anglikom wydaje się jednak, że cały czas władają 1/4 całego świata i wszyscy szanują ich potężne imperium. Dlatego też nie mogli wytrzymać tego, że byli częścią jakiejś Unii Europejskiej, stąd w roku 2020 Wielka Brytania opuściła struktury UE, gdzie procedura ta została nazwana Brexitem. Referendum w tej sprawie odbyło się w roku 2016, gdzie 52% głosujących opowiedziało się za tym, żeby wyginać z Unii. I teraz nie wiem, na ile ówczesny premier David Cameron spodziewał się, że Anglicy faktycznie będą chcieli wyjść, bo momentami mogło to wyglądać tak, że będą sobie cisnąć po Unii, żeby mieć wygodnego chłopca do bicia. Jak coś w Wielkiej Brytanii nie gra, zawsze można za to zwalić winę na Unię, a tu się okazało, że faktycznie ludzie zagłosowali za wyjściem. Rozpoczęło to długi, kilkuletni proces, który był mocno przedłużany, co spotkało się z memami. Czy w Anglii jest po Brexicie lepiej czy gorzej? Tego nie wiem, podejrzewam, że dla przeciętnego człowieka nie ma to aż tak istotnego znaczenia, a pytając się zwolennika Brexitu, to powie ci, że jest o wiele lepiej, a przeciwnika, że jest o wiele gorzej. Chociaż faktycznie Brexit mógł zweryfikować wszystkich, co obiecali, że jak Wielka Brytania opuści ciemiężącą ich Unię, to stanie się na powrót wielkim, potężnym imperium.
The £350 million a week we send to the EU, which we will no longer send to the EU, can you guarantee that's going to go to the NHS?
No, I can't, and I would never have made that claim. That was one of the mistakes I think that the Leave campaign made.
Hang on a moment, that was one of your adverts.
Well, it wasn't one of my adverts, I can assure you, but it was, and I think they made a mistake.
Well, that was one of the Leave campaign's adverts, was that that money was going to go to the NHS. That's why people
Tu również można spojrzeć na to, jak rozłożyły się głosy na terenie państwa, bo okazuje się, że najbardziej w strukturach Unii chciała pozostać Szkocja. Również w Irlandii Północnej wygrali ci, co głosowali za pozostaniem. Spotkało się to z teoriami, jakoby Szkocja miała odłączyć się od Wielkiej Brytanii i dołączyć do Unii. W kraju tym odbywały się już podobne referenda, aczkolwiek sam rząd brytyjski powiedział, że spoko, możecie sobie wyginać, ale generalnie utrudnimy wam życie, a jednak ich gospodarki są tak połączone, że chyba sprawiłoby to trochę problemów. Bo jak wiemy z historii, to jednak Szkoci i Anglicy nigdy nie pałali do siebie miłością. Dzisiaj przejawia się to głównie podczas meczy piłki nożnej, gdzie ci najbardziej patriotyczni Szkoci potrafią wywieszać flagi państw, z którymi akurat gra Anglia. Obecnie samych Szkotów kojarzymy głównie jako pijących whisky górali, co gadają po szkocku, czyli w sposób mocno niezrozumiały. Inną częścią królestwa jest Walia, która nie jest jednak aż tak dążąca do niepodległości jak Szkocja, a znani są oni przede wszystkim ze swojego języka, gdzie o ile szkocki przypomina angielski, to język walijski wydaje się być czymś mocno kosmicznym. W Walii znajduje się na przykład miejscowość o najdłuższej nazwie na świecie, no dobra, drugiej najdłuższej, pierwsze miejsce ma tutaj Nowa Zelandia.
The UK, just 12 degrees over coastal parts of eastern England with cloudy skies, but in the sunshine in northwest Wales at RAF Mona, just up the road from Llanfair Pwllgwyngyll, Gogerech Chwyndrobwll, Llantysilio Gogogoch, the temperature got to 21 Celsius.
Ale skąd tak właściwie tyle wiemy o Anglii i skąd w polskim internecie tak wiele żartów na jej temat? Nie ma co ukrywać, jest to oczywiście związane z ogromną falą emigracji w XXI wieku Polaków na wyspy, którzy wyjechali tam za pracą. Podejrzewam, że każdy z Was zna kogoś, kto przeprowadził się czasowo lub na stałe do Anglii poszukiwać tam szczęścia. To właśnie w dużej mierze od tych emigrantów, jak również z odwiedzania swojej rodziny i znajomych, czerpiemy wiedzę o tym kraju. No a pierwsze wrażenie po przyjeździe to Anglia robi jednak delikatnie mówiąc średnie. Pogoda brzydka, albo pada, albo jest pochmurno, no ale w zamian za to jest depresyjnie. Dodatkowo Anglia nie jest też czystym krajem. Jeśli kiedyś narzekaliście na to, że w Polsce ludzie śmiecą, to po przylocie do Wielkiej Brytanii można uznać, że w Polsce to można jeść z ulicy. Żeby nie było, nie usprawiedliwiam tych, co syfią na ulicach w naszym kraju, takich ludzi walić. I chyba takim największym stereotypem i powodem do narzekania przez Polaków jest angielskie jedzenie, uznane jako niedobre, chemiczne itd., itd. Niestety dla Anglików, na szczęście dla Polaków, to po otwarciu granic na zachód wyjechało sporo polskiej patologii, o czym mówiłem też w niedawnym odcinku o gangu Albanii, gdzie Wielka Brytania stała się kuszącym miejscem docelowym dla różnych kryminalistów, gdyż polscy stróże prawa nie mogli ich tam sięgnąć. Naturalnie na jednego takiego patusa do Anglii wyemigrowało 100 porządnych i normalnych ludzi, lecz nie ma co ukrywać, to taki jeden idiota będzie zauważony przez resztę i będzie psuć opinię uczciwym Polakom. Pracowitość naszych rodaków została zresztą doceniona i czasem używana jest jako dowcip, że Polacy pracują tak dobrze, że nikt nie chce zatrudniać Anglików, którzy w domyśle są tymi leniwymi.
Of course, you get a lot of right-wing people saying, oh, these Poles, they come over here taking our jobs. I was thinking, if a guy from Poland arrives, he doesn't speak the language, doesn't have any money, doesn't know anyone, and he takes your job on the first day, you're shit.
No ale dobra, narzekamy tak na tych Anglików, ale co należy mi oddać, to bardzo duży wkład w muzykę oraz film. Jest mnóstwo świetnych zespołów i wokalistów pochodzących z Anglii, nie mówiąc o aktorach, którzy masowo występują w produkcjach zarówno brytyjskich, jak i amerykańskich. Duży wkład w moje dzieciństwo miały również angielskie seriale komediowe, takie jak Alo Alo, Co ludzie powiedzą, Hotel Zacisze, no a Monty Python to klasyka komedii na światowym poziomie. Nie mówiąc tu o postaci Jasia Fasoli, wykreowanej przez Rowana Atkinsona, gdzie pan Fasola stał się istnym symbolem tego kraju. W ogóle czajcie, że w ciągu 5 lat powstało jedynie 15 półgodzinnych odcinków przygód tego pociesznego kierowcy Mini Coopera? Myślę, że nie tylko mi się wydawało, że tych skeczy było o wiele, wiele więcej. Ale za to nikt nie lubi angielskiej reprezentacji w piłkę nożną. Co mistrzostwa należy powiedzieć sobie, że oni są najbardziej hejtowaną ekipą w danych rozgrywkach, gdzie wszyscy cieszą się z tego, jak przegrywają. Być może spowodowane jest to tym, że Anglia uważana jest za ojczyznę tego sportu, a Anglicy myślą, że są najlepsi i wszystkich powinno się ogrywać. Pamiętamy zresztą, jak na Euro 2020 w roku 2021 rozgrywki zostały niemalże ustawione pod wyspiarzy, żeby łatwo mogli wygrać, ale na szczęście przegrali w finale. A na ostatnim Euro tak strasznie męczyli bułę i grali antypiłkę, że nic dziwnego, że nikt nie chciał ich oglądać.
Z drugiej strony dobrze, że jednak występują oni na mistrzostwach regularnie, bo zawsze jest drużyna, której można nie kibicować. Na ogół opisując kraje, to skupiam się na jakichś memicznych osobistościach, no ale ze względu na to, że język angielski jest popularny, to znanych Brytyjczyków w sieci jest całe mnóstwo i raczej nie będziemy się na tym skupiać. W sumie podobnie sprawa ma się z Polakami z Anglii, którzy stali się znani, a ich również jest całkiem sporo. Swego czasu popularnym youtuberem, który czasem pokazywał, co tam słychać na wyspach, był Piotrek Ogiński z kanału Kocham Gotować, którego hobby było żyganie po brytyjskim jedzeniu.
Z dodatkiem soli oczywiście. Tak więc spróbuję jedną taką.
W roku 2019 popularność zdobył Rado, bezdomny z Londynu, którego ogarnął Jacek z kanału Jak to ogarnąć i który to pokazywał swoje menelskie życie na ulicach angielskiej stolicy, a ze względu na swoją faktyczną charyzmę, to jego występy były bardzo popularne na YouTube.
Ten już zaniemógł. Wszyscy. Dziadek już też dogorywa. No, tamten już tańczy w rytm bębenka, szok.
Tylko Rado w pełni sił.
Tylko ja.
Nie należy też tu wspomnieć, że Radkowi po kilku latach udało się wyjść na prostą. A wy jak oceniacie Anglię? Z całą pewnością część moich widzów mieszka na wyspach. Pozdrawiam was i dajcie znać, co sami myślicie o swoim domu. Mam nadzieję, że jednak za mocno tej deszczowej krainy nie zeszkalowałem, chociaż w tej serii należy śmiać się ze wszystkich. Do widzenia Państwu.
Do you know what? I can't believe I'm saying this, but it's Christmas. You two get right now, and we'll forget you was ever here.
<laughs> What, dude? I can barely understand you. Your accent's insane. What?